Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do otwierania figurek żołnierzyków różnych, które udało mi się zamówić na chińskiej stronie, więc zobaczymy sobie, co tam jest, czy to było warte tych pieniędzy, czy to się po prostu do niczego nie nada. No to zaczynamy. Jest tego całkiem sporo, zobaczcie sobie, przeróżne kombinacje, przeróżne kolory, przeróżne figurki. Już tu zacząłem coś składać takiej figurki i powiem średnio, średnio. Tutaj mamy inne żołnierzyki, typu takie. Tu mamy jakieś kontenery, jakieś, nie wiem, motorki, jakieś bronie, które wyglądają dosyć fajnie, powiem wam, w różnych wariantach, więc sobie je przedstawimy później. Tu mamy jakieś białe, tu mamy jakieś takie, tu mamy jakieś motorki i jeszcze parę różnych. Więc myślę, że bierzemy się za otwarcie tego wszystkiego i zobaczymy, jak te figurki wyglądają po poskładaniu, bo tak we woreczkach, no to co wy tu widzicie? Nie bardzo nic tu widzicie, więc zaczniemy sobie składać tutaj te dziwne i zobaczymy, co z tego w ogóle wyjdzie. No to zaczynamy od pierwszego. Mam tu jednego jakiegoś ludzika, któremu nie wiem, czy to mu dawać, co tu jest, czy to, co tu jest do innych. Nie wiem, teraz skończymy sobie, może wszystko sobie wysujemy. Zawsze myślę, że jak to rozerwię, to się mi to rozsuje po całym. Więc dobra, mamy tutaj jednego, drugiego, trzeciego, czwartego. Dobra, mamy kapelusz, mamy taką czapeczkę i mamy dwa kaski. Kaski są, widzę, identyczne, więc dobra, popatrzymy. Tu mamy jedne, różni się to czymś, czy to jest wszystko to samo? To jest chyba wszystko to samo z tego, co widzę. Jedne, dwa, trzy i dobra, mamy cztery. Mamy cztery takie rzeczy. Dobra, tu mamy jeden, pięć plecaków, nie wiem czemu pięć. Dobra, aha, tu jeszcze są kamizelki z tego. Jeszcze z tego zestawu. Dobra. I tak samo mam 5 kamizelek. Dobra, różnią się czymś? No, troszkę się różnią. Kamizelki się troszkę różnią. Dobra, mamy 4. Tu jest tak dużo rzeczy z tyłu. Tu też, no różnią się kamizelki, dobra. I tu jest taka kamizelka jakby techniczna z jakimiś haczkami, więc coś tam będzie szło dać, pewnie powymieniać. Więc nie wiem, nie mam pojęcia. Rączki widzę są wszystkie te same. Aha, tu jest ubiór pewnie na tą kamizelkę, czyli to będzie tu do tego, jak się nie mylę. Strasznie takie, wiecie co, cieniutkie są te, mam strach, że to się połamie. To najprawdopodobniej jest do tego. Czyli ten jeden ludzik, którego już poskładałem, nie wiem teraz gdzie jest, on też miał właśnie taką kamizelkę, więc dobra, no tak to wygląda, tak to wygląda. Dobra, zapniemy może tego, będziemy robić po kolei. Wchodzi to, powiem wam, ciężko, ale nie ma tak źle, żeby się nie dało wepchać. Czarne rączki mają wszystkie, jest fajne kliknięcie, więc powiem wam, to tu wszystko fajnie wchodzi. Powiem wam, oni mają fajne te torsy tutaj mają, te torsy mają fajne, tylko ta kamizelka to wszystko przykrywa. No tak dziwnie troszkę, że ta kamizelka to wszystko po prostu zakrywa i on z tymi rączkami nie może podnieść ręki do góry. Musi mieć tak opuszczone, widzicie? Musi mieć tak opuszczone. No i temu Co by mu tu dać? Kask będzie mu pasował? Nie będzie mu pasował. On by musiał mieć taki kask. Taki by musiał mieć, nie? Nie wiem, tak go zostawimy. No i powiem wam, te spodnie tutaj fajnie trzymią, a jak założymy to, nie wiem, czy to jest przód, czy to jest tył, jak założymy to, to te spodnie już nie za bardzo trzymią, powiem wam, zobaczcie, one już nie za bardzo, one już leciutko tylko trzymią. Są ja, dodatkowe do jednej figurki są ramienia, no i plecak. I tak się prezentują te figurki. No myślę, nie jest źle, nie jest źle. Nie prezentują się tak najgorzej. Jedyne co, powiem wam, polepiłbym ich, bo to tutaj wypada, strasznie się to rozpada, te nóżki, więc to jest chyba jedyna rzecz, którą bym po prostu przylepił i zostawił te figurki po to, żeby one były gotowe i tylko do zabawy nimi, bez rozkładania, bez niczego. Takie wojskowe figurki do zabawy, tak bym zrobił i chyba faktycznie przy zabawie, no to się będzie rozpadać, to tak trzymie leciutko, że to nawet nie tak nie odpadnie, ale z którejś mi się, ale to tak ledwo trzymie, że ja wam powiem, ja sobie to złapię na troszkę na silikonie, to powinno trzymać, nie będzie się wtedy przy zabawie rozpadać. Dobra, powiem wam tak, jedno mamy, idziemy do następnego zestawu. Następny zestaw, wjeżdżają takie figurki z długimi pistolecikami. Tu już ten plastik taki mi się wydaje troszkę inny, ale mogę się mylić. Dobra, tu są chyba, nie wiem, czy to były kupione trzy zestawy, czy to są po prostu trzy w jednym były, więc nie mam pojęcia. Po cztery figurki są w każdym, więc dosyć dużo tego będzie. Ale co by nie było, ten plastik w sumie, powiem wam, wydawało mi się, że ten plastik jest gorszy niż tamten. Taki bardziej świecący, ale w sumie zaraz zobaczymy. Kask trzyma, zobaczymy, jak rączki wejdą. Czy będzie problem z rączkami, czy po prostu wejdą sobie. No, tu już nie było tego kliknięcia, tu już po prostu weszły tak na gładko, ale weszły. I jak on ma trzymać tą broń? On nią nie będzie strzelał, to powiem wam, ta broń w sumie nie bardzo mi się podoba. Nie wiem, jak on ją ma w ogóle trzymać, jak ta broń ma w ogóle być do trzymania. Czy on ją po prostu ma tylko tak trzymać? Najbardziej w tym miejscu pasuje chyba, że ją złapie, ale on tak, co tak będzie strzelał? No to tak dziwnie trochę. Te żołnierzyki chyba po prostu tylko mogą ją tak trzymać w górze, ale powiem wam, wszystkie figurki są identyczne, więc tutaj nie ma co kombinować ze składaniem, wszystko jest identyczne. Jak tam były różne warianty, to tutaj w tym zestawie jest wszystko jednakowe. Nie będę was zanudzał, po prostu składamy ich. Poskładałem te figurki, jedna rączka widzę mam w gratisie, dobra. Zobaczcie, jeżeli bym tylko wywalił tą broń i wstawił broń z innego zestawu, na przykład wstawił mu coś takiego, no to ta figurka już się zaczyna jakoś inaczej prezentować, tak? Jak ma jakiś taki spluwkę, którą może mierzyć jakoś tak koni. Teraz przesadziłem trochę z tą spluwą, no ale myślę, że lepiej się prezentuje niż tylko taka, którą może tylko złapać i trzymać, nie? No ale dobra, skoro tak są, no to tak te figurki zostaną ułożone. Jak widzicie, zestaw został poskładany, więc bierzemy się za następny dodatek. W każdym jednym woreczku była rączka, więc całkiem fajnie. Teraz powiem wam, mamy takie coś i nie wiem, czy to był jeden zestaw, czy to były dwa zestawy, więc nie mam pojęcia. Wiem, że ten już jest otwarty, ten już był otwarty.
I nie wiem, czy tu właśnie zestaw broni nie został z niego wyciągnięty, więc nie wiem, nie mam pojęcia, teraz nie pamiętam, bo dawno temu to kupowałem, więc to by mógł być jeden zestaw. Tak. A tutaj to by mógł być drugi zestaw. Tylko czekajcie, aż się dostanę do środka. Z wyjątkiem tego, że tu jest dodatkowo zestaw broni. I teraz pytanie, czy ten zestaw broni raz, 2, 3, 4, 5 jest na jedną stronę i na drugą stronę, czy po prostu z tego już wyciągłem? Teraz wam nie powiem. Zobaczymy, jak to przymierzymy, zobaczymy, jak to będzie pasować. Ale jest tu dużo różnych jakichś małych elementów, więc powiem wam, wyciągniemy sobie te bronie. No i dobra, mamy te bronie. Te bronie dajemy na ten. Bronie wyglądają bardzo fajnie. Niektóre są cieniutkie, no tak gną się aż, są cieniutkie, ale taki odlew dość szczegółowy. Zobaczcie sobie. Tu jakieś wzorki. Nie jest to taki odlew jak na przykład tutaj w tym, że tutaj jest takie bele odlane i tyle, za bardzo szczegółów nie ma. Ogólnie fajny, nawet chyba podobne szczegóły są do tych. Te tu mają, widzicie, więcej takich kropek, takie kropki z odlewu, a tutaj w tych kropek takich z odlewu nie ma. Tutaj mamy kolejne małe rzeczy, tutaj są faktycznie malutkie rzeczy, ale tu jest już, widzę, więcej tych lampek, tych noktowizorów i tego wszystkiego. O jacie, takie malutkie coś, faktycznie strach to w rękach brać, się aż gnie w rękach. No jednak Chińczyk malutkie rączki, to Chińczyk to zrobi, albo po prostu Chińczyk to, co wyprodukuje, tego już drugi raz nie chyta. No i dobra, weźmiemy sobie pierwszy jakiś woreczek, który się nie chce otworzyć. Chińczyk zabezpieczył to tak, że to się nie chce otworzyć. Dobra, to też damy na bok. Nie wiem, do czego to będzie. Jacie, ile się tu wysypało tego. Masakra. Zobaczcie, ile tego jest. Tu są jeszcze jakieś słuchawki. Kolejne do wyłamywania. Próbujemy poskładać te ludziki jakieś. Jedziemy z tym. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak to się w ogóle składa. O jacie, ciężko. Ale dobra, dajemy radę. Mamy tak. I teraz co? Mamy znów to do spodni. Teraz troszkę innej wersji. Choć jak się dociśnie? Nie, też słabo trzymie. Po prostu to tutaj zajmuje miejsce. To jest po prostu za grube. Tak, i teraz rączki. Szkoda, że ma białe rączki. No dobra, to są jacyś... O jacie, ale rączki tu wchodzą najgorzej. Nie, nie wepcham tego nawet, tych rączek. Nie ma szans, żebym to wepchał. Chyba że to ta jedna tylko. Nie, druga wyszła, klikła, ale masakra, wiecie. Dobra, klikła. Nie, tutaj chyba rączki wchodzą najciężej ze wszystkich figurek. Dobra, mamy jeszcze kamizelkę jakąś, też z plecakiem. Dobra, montujemy kamizelkę i montujemy tą główkę, która nie wchodzi pomiędzy... A dobra, wchodzi pomiędzy kamizelkę. Dobra. Patrzymy, co tu jeszcze jest. Ta kamizelka nie ma nic akurat. Dobra, plecak montujemy na kamizelkę. I jest tu kask. Jest kask. Są kaski, są różne kaski. Dobra. I mamy kask tutaj z tymi rzeczami, czyli możemy tutaj sobie coś z tego domontować. Tylko to ma być tak? Chyba to ma być tak. To ma być tak. Dociśniemy. Nie można Chodzi ta kamizelka. Dobra, to by było tak. No i nie wiem, dajemy mu jakąś giwerę, coś mu damy, ale ma ciężko, akurat ta prawa ręka mu ciężko chodzi. Czy on tą giwerę złapie? Bo tu jest, widzę, strasznie, tutaj jest dużo tutaj tych rzeczy narobionych. Jak ma teraz go wyważyć, żeby go szło postawić. Dobra, stoi. Dobra, odkładamy do arsenału. Jedziemy z następnymi. No, powiem wam, ciężkie składanie, ciężkie. A jeszcze ta słuchawka do czegoś jest. Ej, poczekajcie, bo musimy tą słuchawkę jakoś zamontować. Przecież to jest do czegoś, to trzeba jakoś zamontować. Dobra, powiem wam, wykombinowałem, że ta słuchawka ma być tutaj pod kaskiem. No i nawet tak wyszło. Dobra, składamy resztę i zobaczymy, co się z tego uskłada. No i to jest ten oddział, który się udało stworzyć. Myślę, że dosyć fajnie wygląda. Wszystkie wyposażone w miarę, nie do wszystkich były bronie. Tutaj dwóch jest bez broni, dwóch trzyma po prostu tak z tyłu broń. Ale myślę, że oddział dosyć fajnie wyszedł, więc bierzemy się za następne. Została mi teraz ta największa paczka, więc zobaczcie, ile tu jest elementów. To jest jakiś oddział SWAT czy coś takiego. Z pełnym wyposażeniem wszystkiego. O. Dobra, wyrzuciliśmy wszystko. Dobra, jak możecie zobaczyć, wysułem to tak mniej więcej w koło, jak to było we woreczkach. Więc tu mamy te kontenery. Jak się je składa, coś się z nimi robi. Aha, dobra, one wszystkie są na takie te małe chińskie zatrzaski. No zobaczcie, jakie to są cieniutkie zatrzaski, takie malutkie. To nie są zatrzaski takie jak typowo w Lego. To jest taki malutki, cieniutki zatrzask. To nie jest takie jak typowy standard w Lego. To jest dużo, dużo cięższe. Ale nie mogę tego otworzyć teraz. Jak się to otwiera? Aha, tak do góry. Ale zajebiste to jest. Widzicie, jak to zajebiście chodzi? Się zamyka? Eleganckie to jest. No kurczę. Ten zawiasik taki kurczę słaby, ale nie złamało się nic. Zamkło się fajnie. Tu będzie pewnie standard do rączki, że można go przenieść. Zobaczcie, tu mamy jakąś zbrojkę, wyposażenie pełne, kask, do którego jest nawet szybka, powiem wam. O, no chodzi jak chodzi, ale jest szybka i coś się tu będzie z tyłu montować, bo jest jakaś dziurka, więc coś się tam będzie montować, nie wiem co. I tutaj mamy jakieś części zbrojki, ale do tego będziemy potrzebować figurkę. Mamy 4 takie zestawy z tego, co widzę tutaj. Powiem wam, zaczynam wymontować te bronie i zobaczcie, jakie tu są ekstra elementy. Łuki, kajdanki, jakieś pistolety, różne takie pałki, nie pałki. Zobaczcie, jakie tu są ekstra elementy. Czekajcie, bo tak nie będziecie widzieć. Fajne wyposażenie i różne kolory. Zobaczcie, mini łopatka, znów te gogle, te okulary, snajpery, nie snajpery. Jakie tu są ekstra bronie. Tutaj mamy jakieś inne zestawy i tutaj też mamy. No super wszystko. Dobra, muszę to wymontować wszystko, żeby to zobaczyć, jak to wygląda. Tyle się nakmieniłem na tych wszystkich broniach, że zobaczcie, mamy tu taką broń. Ja myślałem, że to są pojedyncze elementy takie i nie wiedziałem, do czego to służy. A zobaczcie, przestudiowałem obrazki tymi broniami wszystkimi. Powinno tutaj wejść i zobaczcie, to jest taka broń z takimi nóżkami. Tak samo, zobaczcie, tutaj mam z takimi nóżkami. Nie wiem, czy akurat ten sam kolor dałem, co miało być do tego. No ale mniejsza z tym, no tak to ma wyglądać.
Tutaj zobaczcie, mamy coś takiego i coś takiego i z tego ma się poskładać najprawdopodobniej kusza. A ja tyle kminiłem, co to jest, do czego są te niektóre rzeczy, a z niektórych rzeczy się po prostu składają bronie. Nie powiem, żeby to szło łatwo poskładać. Dosyć ciężko idzie niektóre rzeczy, ale zobaczcie, no i taka kusza jest, no i teraz to wygląda, nie? Powiem wam, na szybko było ciężko mi znaleźć policjantów, którzy by tu pasowali może do tego. Znalazłem trzech tutaj ochotników, którzy chcą ubrać te ciuchy, które tutaj są i zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy w ogóle coś to da, czy damy radę to w ogóle ubrać, więc próbujemy, jak to się zachowa w figurkach Lego. Czy to się w ogóle będzie pasować, czy nie. No tutaj to trzyma, no ja cię kręcę, tutaj nie powiem, to trzyma. Mamy tutaj założone to, założymy teraz może full zbrojkę. Zobaczymy, jak on się zamaskuje w tej zbrojce. Full zbrojkę i tutaj mamy słuchawkę, ale te słuchawki są całkiem inne jakieś. Aha, te są jakieś inne. Te są też inne. Te wiem, jak się montuje, bo te są te same, co były w poprzednich zestawach. Dobra, to te wiem, jak się montuje. No i tutaj na przykład taki kask mu damy, nie? Dobra. No i tutaj to trzyma, wszystko poskładane. Zobaczcie sobie, tutaj to trzyma. No czarny na czarnym, te gacie mu nie pasują. Chciałbym mu dać czarne gacie, żeby miał, a nie takie z odblaskiem. Wtedy by bardziej pasował. Tutaj możemy mu dać na przykład tarczę sobie złapać, może sobie trzymać. No i powiem wam, całkiem spoko. Jaki pakier. Tu jeszcze mu było takie coś, ale on tego już nie ubierze. To nie ma szans, żeby to ubrał razem. Czyli to będzie takie komando. No nie mam ich tyle wszystkich, żeby wszystkim to ubrać. Nie wiem, do kogo ma być ta słuchawka. Nie mam pojęcia, ale potrzebowałbym im dużo więcej, żeby to wszystko poubierać. Teraz próbujemy, tu jest coś takiego. Nie, to było. Zobaczcie, tu mamy coś takiego. Mamy taką maskę. Dobra, ale może damy słuchawkę do tej maski, albo w sumie to będzie słuchawka do tej maski. No to chyba on tyle tylko może mieć. Maskę, ewentualnie kamizelę i tyle. Wiecie co, jest tu jeszcze kombinacji dużo, bo mam jeszcze takie kaski, takie jakieś rzeczy tutaj do zamontowania, ale brakło mi ludzików. Muszę jakieś ludziki znaleźć, żeby było wiadomo, co tu pomontować. No ten trochę dziwnie bez kasku wygląda. I przynajmniej powiem wam, jeden motorek chcę otworzyć, bo mam trzy te motorki. Chcę przynajmniej jeden otworzyć i zobaczyć, czy to było warto, czy nie lepiej zainwestować troszkę więcej i kupić zestaw Lego, jakiegoś motorka, gdzie nie zapłacimy 2 czy 3 czy 4 zł, tylko zapłacimy dychę, więc zobaczymy. No powiem wam, koła siedzą. Teraz zobaczymy, jak to wygląda po poskładaniu. Dobra, klikło, klikło, tu nie klikło. O, teraz klikło. Światełko mogło być płaskie. Dobra, ale wiecie co? Zdałyby się stópki jeszcze, bo faktycznie on nie będzie stał. Lego stoi, ten nie stoi, brakuje mu stópek, to więc stópki mu dodamy swojego, bo tutaj nie było. Chyba że w tym zestawie nie było. Nie, nie ma w żadnym.
Ale powiem wam, motorek niczego sobie, wojskowy, fajny. Powiem wam, chyba nie ma co przepłacać. Nie wiem, czy mi tu wlezie jakiś komandos. One mogą mieć za dużą zbroję. A nie, wejdzie. Akurat ten nie będzie pasował mi do tego. Mógłby być taki, o, zobaczcie, taki mógłby być. To jest najgorsze, to dopasowanie tych rączek. O, dobra, ale złapie, może nawet być pistoletem i może sobie jechać. Więc powiem wam, jestem zadowolony ze wszystkiego, co tu mam. Najmniej chyba z tego. Zaraz wam to wszystko pokażę, żebyście wszystko widzieli. Tu z te bronie elegancko. Tu, no szkoda, że nie ma ludzików do tego. Tamto, no wszystko się fajnie składało. Motorek elegancko, skrzynki. Załatwię sobie ludzików do tego. No muszą być chińskie, bo z naszych spadają. Ewentualnie przykleję to do gaci na stałe. Też jest opcja po prostu przyklejenia i żeby to się nie rozkładało, więc też jest ta opcja. Jakieś torsy użyć, dopasować sobie fajnie kolorystycznie na takie, o, na przykład na takie, widzicie, które są na przykład tutaj troszkę zniszczone, jak ten. Jeżeli ja sobie tego użyję na to, zobaczcie, to zniszczenie praktycznie tutaj się schowa, a tutaj będzie tylko troszkę widoczne. Więc takie powybieram sobie najwyżej takie zniszczone bardziej i na nich użyjemy tego i przykleimy. I będzie to troszkę pomaskowane, troszkę myślę, zużyję, tak, te, które są troszkę poniszczone. Ten jest dosyć fest poniszczony, ale do jakiejś postaci, gdzie można by było to pokleić, użyć, jak najbardziej można takiego czegoś użyć. Więc dobra, tyle na tyle, ja to wszystko polecam, do zabawy, elegancko, fajne, więc jak chcecie sobie kupcie, są różne zestawy, różne opcje, ja tego jeszcze więcej dokupię i będziemy robić arsenał wojenny. Więc to by było na tyle. Tak wyszedł tutaj zestaw ludzików wojskowych z klocków z Chin. Dla mnie jak najbardziej na plus. A wy zostawcie łapki w górę, komentarze mile widziane i do zobaczenia. Cześć wam!